Myślę, że nie zabraknie emocji w nadchodzącym starciu tych drużyn w ramach Euro. Halo tu Dortmund. Świadkiem dzisiejszych wydarzeń będzie BVB Stadion. Bardzo liczymy, że czeka nas emocjonujący spektakl. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro 2024. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Reprezentacja Włoch gra z reprezentacją Albanii.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
A teraz na ekranach mamy skład reprezentacji Włoch. W bramce Gianluigi Donnarumma, Nicolo Barella oraz Jorginho zagrają razem na środku pomocy. W pierwszej linii natomiast zobaczymy dziś aż trzech zawodników tej drużyny. A przed Państwem skład reprezentacji Albanii. Zespół zagrał ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Bastoni, Jorginho, Matteo Darmian, Giovanni Di Lorenzo, Buongiorno, Jorginho, Scamacca, Są zawodnicy, którzy swoją grą potrafią odmienić losy spotkań. W tym zespole z takiej sztuki słynie Nicolo Barella.
On gra tak, jakby miał buty wysmarowane klejem. Piłka naprawdę się go słucha, potrafi przyjąć ją w trudnej pozycji, a potem nie stracić. Jest zwrotny, fantastycznie drybluje, dysponuje świetną techniką, przez co trudno go zatrzymać.
Piłka poza boiskiem. Będziemy mieli rzut rożny. Głęboko w pole karne zagrywa. Zmarnowany rzut rożny. Piłka prosto do bramkarza. Jorginho. Bastoni. Pellegrini. Jorginho. Di Marco. Zagranie do Chiesy. Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Co to było za uderzenie? Zobaczmy to jeszcze raz. Piłka z całą siłą, jak rakieta poleciała w stronę bramki. Wobec takiej siły nikt nie miałby szans.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Ramadani. Piłka znowu po ich stronie. Włosi grają do przodu. Giovanni Di Lorenzo. Podanie do Barelli. Zagranie do Chiesy. Buongiorno. Darmian. Zagranie do Chiesy. Mamy gwizdek. I po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Szansa na powiększenie prowadzenia. Ależ było blisko szczęścia. Słupek. Podanie do Pellegriniego. Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. Mądre przeniesienie gry na drugą flankę. Buongiorno. Bastoni.
Teraz pełna kontrola sytuacji na ugranie kilku minut. Buongiorno. Matteo Darmian. Darmian. Bastoni. Barella. Koniec pierwszej połowy coraz bliżej. W lepszej sytuacji jest reprezentacja Włoch. Prowadzenie jest niewielkie, jednak zapewnia nieco spokoju przed drugą połową meczu.
Zdecydowanie, Tomku, nie możemy w tej chwili powiedzieć, że znamy już zwycięzcę tego spotkania. Tutaj naprawdę wiele może się jeszcze zdarzyć, bo rezultat 1-0 niczego prowadzącej ekipie nie gwarantuje. To z pewnością nie czas na rozluźnienie.
Znakomite, prostopadłe podanie. Nie ma! Obronił ten strzał. Głęboka ta centra z narożnika. Świetnie zachował się bramkarz przy tej centrze. Był mocno naciskany. Przy piłce Broja będą musieli wymyślić coś naprawdę specjalnego, aby przedrzeć się dzisiaj przez taką defensywę. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Gwizdek, czyli będzie rzut wolny po tym zagraniu. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Dobrze obroniony strzał. Teraz z rogu na 11 metr. Tym razem nic z tego. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Mancini. Bastoni. Jorginho. Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Dobra presja teraz, mają piłkę.
Di Marco. Scamacca. Bastoni. Jorginho. Wysoki pressing, ale zespół sam się o niego prosi. Włosi coraz bliżej bramki rywali. Tak, teraz sędzia przerywa grę. Spalony. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę. Jim City. Aslani. Teraz Broja. Bajrami. Czy strzeli? Dobrze, teraz zatrzymał strzał. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. No i po ataku, dobra interwencja. Di Marco. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Bardzo niebezpiecznie ten wślizg wyglądał. Nie zdziwię się, jeśli zobaczymy tutaj czerwoną kartkę. Ależ emocje, Jacku. Sędziowska decyzja może być tylko jedna. Widzimy czerwony kartonik. Czyli sytuacja już nie jest tak komfortowa jak dotąd.
To może być impuls, który zmobilizuje przeciwną ekipę do skutecznego odrobienia strat. Jak nie teraz, to kiedy?
Strata piłki. Czy to będzie dobry strzał? Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. Mancini. Bastoni. Jorginho. Zostało 20 minut do końca tego meczu. Muci. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Znakomita blokada strzału.
Bastoni. Sędzia pozwala grać dalej. Teraz popatrzmy, czy Włosi wykorzystają sytuację. Pellegrini. Błąd teraz Włochów. Strata. Dobrze, teraz Włosi. Może być groźnie. Jorginho. Zagranie w pole karne. Odważnie blokuje strzał. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Głęboka ta centra z narożnika. Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi.
To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce. Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka. Doprawdy świetna główka.
2-0. Gramy dalej. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. I to tyle z tej akcji. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Obrońca zatrzymuje akcję rywala świetnym wejściem. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania. Laci.
Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
O dzisiejszym zwycięstwie drużyny na pewno przesądził gol dający drugą bramkę przewagi. Kibice mogli wtedy odetchnąć z ulgą, a na pewno zrobił to sztab szkoleniowy.
Zagranie do Chiesy. Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja.